Hej, hej, ja jestem Ponczekk, a dzisiaj wracamy z kolejnym odcinkiem z serii z Koła Fortuny. Jak widzicie, nastroje są tutaj po prostu wspaniałe. Co ci się <laughs> znowu tutaj, Ida, dzieje? Pora przywdziać czerń. Okej, dobra, ee, bo tak i nikt nie zrozumie i tak. Okej, spoko. Ej, no co to ma <laughs> tutaj być? Czemu rozwalacie mi wszystko? Halo! <laughs> W ogóle, y, gdzie jest Nadia? Na seminar... Co? Jakie seminarium marzycieli? Czemu tutaj nikt nie stoi? O co chodzi? A nie dobra, już ta babka tutaj stoi. Tak? Ona to obsługuje? Chyba obsługuje. Mam nadzieję. Ale co to jest to seminarium marzycieli? Ja nie pamiętam, żebym ja kazała jej na coś takiego iść. Um, nie wiem. <laughs> Nie wiem, nie wiem, o co chodzi. E, chodź tutaj, mm, ojejku, bo ty masz taką słabą zabawę, no to może podejdź sobie tutaj i pograsz sobie w grę Blik Block. Okej, dobra, bo trochę był chaos tutaj <laughs> na rozpoczęciu. E, więc tak, wracamy dzisiaj wyjątkowo w środę z tą serią, e, bo szykuję taki dosyć spory speed build i nie wyrobiłabym się z nim na dzisiaj, e, dlatego postanowiłam, że zamienię kolejnością po prostu i dzisiaj wrzucę koło, a właśnie w piątek wrzucę ten speed build. E, no więc tak, jeżeli chodzi o plany na dzisiejszy odcinek, no to e, ja myślę, że Nadia koniecznie musi się spotkać z, e, z Glennem, który jest jej pierwszą miłością, który wczoraj wpadł do nas do kawiarni niezapowiedziany. <laughs> Postanowił nas odwiedzić. O, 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 chodź tutaj do, do Lei. Weź nią tutaj, o, kojące przytulenie. Um, co jeszcze, co jeszcze możesz jej tutaj zrobić? Daj jej jakiś przysmak, o właśnie. Więc no, definitywnie trzeba będzie się z nim spotkać. A oprócz tego, no to zobaczymy, co tam nam jeszcze się wylosuje na kole. E, jestem ciekawa. W sumie możemy tak naprawdę to już teraz zrobić. Aha, właśnie, jeszcze co do koła, no to ja sobie uświadomiłam już przy y, montowaniu odcinka tamtego poprzedniego, że my wylosowaliśmy to nowe hobby, a nie kupiliśmy tego y, koła do garncarstwa przecież. No, więc y, zróbmy to teraz od razu, żeby nie było i nadrobimy to w tym odcinku, tylko, tylko czy to będzie chyba zainteresowanie i umiejętności? Jejku, w ogóle ile ono kosztuje? Będzie nas stać? A dobra, pięćset, to, to nawet nie jest źle, tylko gdzie my je damy? <laughs> Może tutaj? I tak nie korzystają z tych regałów z książkami. No, dobra, to damy to tutaj. Dobra, no to jak to mamy już ogarnięte, no to co? To może w takim razie, skoro e, nie ma Nadii, e, idzie tutaj damy, żeby sobie odrabiała lekcję, a my zakręćmy kołem i zobaczymy, co tym razem nam się wylosuje. Mam nadzieję, że to będzie coś, co będziemy mogli związać z Idą, bo ostatnio dużo z Nadią robiliśmy, a fajnie by było, jakby e, z nią też coś... Drama z sąsiadami! <laughs> Okej, dobra, trzeba będzie ogarnąć, kto jest w ogóle naszym sąsiadem, bo nie znamy naszych sąsiadów. Może to będzie... Ej, ja kojarzę, że w tym dodatku doszła e, chyba jakaś taka rodzinka, że tam też jest nastolatka i może Ida by z nią miała kosę. Ej, to by było ciekawe. E, dobra, no to to usuwamy i uwaga, uwaga, co teraz jeszcze raz nam się trafi? Co jeszcze raz nam się trafi? Nigiri z rozdymki. Ojeju, no ryzykownie, bardzo ryzykownie. <laughs> No ale dobra, wracajmy do rozgrywki. E, czyli co? Czyli wygląda na to, że będziemy musieli, chyba w środę jest ta jakaś japońska budka, tak jakby w, um, no, w tym mieście, jak w San Myshuno. E, jest to taka japońska budka, gdzie będziemy mogli się nauczyć robić nigiri z rozdymki. E, I będziemy musieli je zrobić i zjeść, bez względu na to, czy wyjdzie dobrej jakości, czy wyjdzie złej jakości. Na szczęście mamy gotowanie na ósmym poziomie, więc, więc w tym jest nadzieja, ale no wiecie, różnie może z tym być. W ogóle ile ona jeszcze będzie na tym seminarium? Dobra, jeszcze chwila. O dziewiątej ja myślę, że będziemy mogli... Jeju, w ogóle jaki tu jest syf! <laughs> O dziewiątej ja myślę, że możemy sobie zamknąć tą naszą kawiarenkę, chociaż widzę, że tutaj coraz, coraz <laughs> więcej mamy klientów, ale nie, no nie będziemy kazać Vanessie, Vanes, Vanessie, będziemy do niej mówić Vanessa. <laughs> Nie będziemy jej kazać do tak późna pracować. Niech sobie kobieta też odpoczywa, niech sobie wróci do domu, niech się wyśpi, a nie, że my ją tutaj będziemy trzymać <laughs> do późnego wieczora. No, a tym bardziej, że już tutaj się rozchodzą ludzie, albo i nie. Nie, oni chyba idą na zewnątrz. <laughs> Okej, ale dobra, fajnie, miło, miło widzieć, że tutaj simowie też siadają, bo e, chyba do tej pory zawsze siadali w środku, także no, miła odmiana. Dobra, dwudziesta pierwsza czterdzieści, a my jeszcze nie zamknęliśmy. <laughs> Okej, mamy osiemset siedemnaście simoleonów zysku. Powinniśmy rozwinąć się bardziej tutaj, powinniśmy bardziej przystroić naszą kawiarenkę. E, no spoko, możemy to zrobić, jak troszkę jeszcze więcej <laughs> zarobimy kasy, bo dalej z tym jest u nas cieniutko. E, dobra, to już tutaj pomożemy jej sprzątnąć. To też pasowałoby podnieść. Ojejku, nie, nie, nie. A dobra, bo Nadia już wróciła. Co tutaj się w ogóle działo? Dopasowana marzycielka. Nadia czuje się zainspirowana przez swoje niedawne decyzje. Opłaciła się wierność sobie i swojej małej firmie. Okej. Yy, nie wiem, co to ma znaczyć, ale spoko chyba. <laughs> Mam nadzieję. Yy, dobra, to mamy już wszystko ogarnięte. Yy, dawaj na górę. I co tutaj się znowu coś zepsuło? Serio? Matko, nie mamy chwili wytchnienia po prostu. <laughs> Weź odrabiaj tę lekcję, bo dalej tego nie zrobiłaś, kobieto.
Dobra. I w ogóle musimy w końcu zdecydować, co robimy z tą kuchnią, bo ona już mnie tutaj tak denerwuje. E, nie weź resztki. Jakie resztki? My mamy coś w lodówce? Mamy to chili. No dobra, to weź sobie porcję. No, więc może zrobimy przy okazji w tym odcinku tak, że Ida się przyzna swojej mamie do tych tatuaży i w ogóle i, i może by dostała błogosławieństwo na to, żeby otworzyć swoje własne studio tatuażu. Ja generalnie myślę, że Ida tutaj w ogóle niepotrzebnie to wszystko ukrywa, bo Nadia pewnie miałaby takie, że kobito, czemu ty się mnie o to nie zapytałaś od razu? Przecież jesteś moją córką, moją jedyną córką, jesteśmy praktycznie jak przyjaciółki. No przecież jakbyś tylko poprosiła, to ja bym swoją własną firmę zamknęła, żebyś ty się mogła realizować. No ja założę się, Nadia taka jest, ona ma takie dobre serce, że ona, ona jest takim people pleaser, że po prostu wszystkim by tylko dogodziła, a siebie zawsze spycha na, na dalszy plan. I w sumie może dlatego też Ida tak nie chciała za bardzo do niej o to zagadywać, bo właśnie wiedziała, że jej mama mogłaby zrezygnować ze swojego marzenia, właśnie żeby móc zrealizować jej. Kurde, no tak też mogło być w sumie. Dobra, młoda damo, jak skończysz, ojejku, brak poczucia kreatywności, no już, już, jak skończysz to tutaj yy, robić te zadania, to idź sobie spać. O nie, Leja jest chora! O nie, <laughs> jak jej się świeci nosek i łapki. Ej, nie, tylko nie to, biedactwo. <laughs> No dobra, no to trzeba będzie ją zabrać dzisiaj do weterynarza. E, Okej, to co, to wstawaj może, Nadia, zajmiemy się tym. E, skorzystaj sobie z toalety, weź sobie prysznic. Ida, ty może wzięłabyś sobie, zjadła już śniadanie. Szybko się tutaj ogarniemy i weźmiemy tą naszą kocicę do <laughs> weterynarza. Ojejku, jeszcze jakiś zumiś dostała i goni po domu. <laughs> Dobra, w ogóle to mamy loterię i co wy na to, żeby kupić jakiś los? Szczerze mówiąc, jeszcze nigdy nie wygrałam na loterii. Ale też często jak sama gram, to nie kupuję tych losów, bo ja nie chcę, żeby moi simowie wygrali. Właśnie boję się tego, że wygrają i że będą mieli dużo kasy i nie będę miała co zrobić z tą kasą i, <laughs> i będzie nudne. Nie, co ona robi? <laughs> Weź ją tutaj zgań, niech nie pije wody z kałuży. O my god, no po prostu Leja... Co za kocisko! <laughs> Dobra, Ida wybyła tam do szkoły, no to co? To, to bierzemy Leję do weterynarza. Okej, i co? I zapisujemy Leję na leczenie. Albo wiecie co? Nie, bo nas nie stać trochę na to. Kupimy y, ciasteczka te, przysmaki na poprawę zdrowia. Generalnie, jak nie wiedzieliście, bo Wiem, że to są takie nieraz drobiazgi, o których można sobie zapomnieć albo, albo zwyczajnie to po prostu przeoczyć. No to jak macie zwierzaki i wasz zwierzak zachoruje, no to wystarczy, że pójdziecie i kupicie sobie te przysmaki na poprawę zdrowia, kilka ich najlepiej, <laughs> żeby było na zaś, i wtedy możecie je po prostu podawać zwierzakowi w domu i one automatycznie leczą z każdej, jakiejkolwiek by nie było choroby, i koty, i psy. E, chyba dla koni też jest coś, chyba też są jakieś przysmaki. Chociaż nie wiem, nie pamiętam. Ja z koniami mało gram generalnie, więc tutaj może nie będę się yy, wypowiadać. O, widzicie? Dajemy jej teraz ten przysmak od weterynarza. W ogóle jakaś brzydka pogoda. No, daj jej tutaj. Nadia! Bo kot tutaj nam się <laughs> zamienia w Rudolfa. To nie jest odcinek świąteczny. <laughs> No i widzicie? I ona tutaj już będzie zdrowa. No i już się nic kici nie dzieje. Weź ją tutaj jeszcze pogłaszcz. E, I co? I jak nie ma teraz y, Idy, to może zaprosilibyśmy e, tego Glena na kawę. Przylaz tutaj. Chodź, weź tutaj, e, zaproś go do środka. Porozmawiajcie sobie może tutaj e, na dole. Zaproponuję <laughs> szalony plan. E, nie wiem, dam im jakieś tutaj interakcje, żeby sobie po prostu jako tako pogadali. No, a generalnie no to oni mają całkiem sporo do pogadania, dlatego że Glenn nie ma zielonego pojęcia o tym, że Nadia ma dziecko. I niekoniecznie dlatego, że po prostu urwał im się kontakt. To znaczy, po części dlatego urwał im się kontakt, że Nadia właśnie zaszła w ciążę. O czym mu nie powiedziała. Ciekawa jestem, czy ktoś z Was się w poprzednim odcinku domyślił, e, ale tak, no może zrzucę tutaj na Was jakąś bombę, może nie, ale jak możecie zobaczyć po oczach, no to są one identyczne jak Idy. Glenn jest właśnie jej ojcem. E, całe to ich rozstanie, no to właśnie było spowodowane tym, że Nadia spanikowała, no i nie powiedziała mu o tym, że no e, wpadli i też nie chciała go zatrzymywać, to znaczy on był bardzo podekscytowany tym właśnie, tą perspektywą zwiedzania świata, poznawania nowych krajów i tak dalej. I Nadia, widząc to, nie czuła, nie chciała go zatrzymywać, to jest raz, chciała właśnie, żeby zwiedził ten świat, bo to było jego największe marzenie, odkąd się tylko poznali. Właściwie to ich właśnie połączyło, ta taka e, miłość do podróżowania, stąd też no dla Glena to było trochę niezrozumiałe, dlaczego ona nie chce z nim jechać, dlaczego nagle zrywa z nim kontakt, o, o co w ogóle chodzi. Więc no, Nadia podjęła taką decyzję, że e, nie powie mu nic, urodzi to dziecko w tajemnicy i, i po prostu e, będzie miała nadzieję, że być może Glenn nigdy się o tym nie dowie, być może Ida się nigdy o tym nie dowie. Ciężko stwierdzić, bo ojejku, Leja, ja tutaj mówię na poważne tematy, a ty w śmieciach się bawisz. Wygłoś jej kazanie o bawieniu się w śmieciach. Coś.
Co za kocisko. No, ale y, tak jak mówiłam, y, ciężko stwierdzić, co sobie Nadia myślała wtedy. No, była wtedy bardzo młoda, miała te osiemnaście dziewiętnaście lat, więc no, ja myślę, że ona sama do końca nie przemyślała tej decyzji, nie przemyślała tego, czy to będzie dobrą decyzją ukrywanie dziecka przed ojcem. Może kiedyś miała takie, że no jak Ida podrośnie, no to, yy, to jej wszystko tam wyjawi, powie jej całą prawdę, yy, właśnie kto tak naprawdę jest jej ojcem, no bo Ida jest święcie przekonana, że jej ojcem jest yy, ten były partner yy, Nadii, który się jeszcze nie pojawił w serii. <laughs> I nie wiadomo, czy się pojawi, zobaczymy, czy się wylosuje na kole, czy nie. No, więc też nigdy nie wnikała w to, wiecie, kto jest jej tatą, no bo dla niej to było oczywiste, że to tamten partner jest jej tatą, który zresztą sam tak myślał. Jeju, co ty tutaj robisz? Czemu ty tutaj tak kucasz pod, pod tą lodówką? <laughs> Nie wiem, co tu się dzieje. No, więc tak, trochę tutaj się pogmatwało w życiach naszych simek, ale no cóż, wylosowało się tak, więc trzeba teraz ponieść konsekwencje tego wszystkiego i poczekać, aż Ida wróci ze szkoły, żeby w końcu mogła poznać swojego ojca, co będzie pewnie dla niej też mega szokiem, bo ona w ogóle nie spodziewa się tego, że no, no ona o niczym nie wie, tak? <laughs> W ogóle Pania jest też niczego nieświadomy, więc no z nim też pasowałoby jakoś pogadać, powiedzieć mu o tym, że no słuchaj, no jest jak jest, no <laughs> tak wygląda nasza historia, no, no mamy bagaż ze sobą. I miejmy nadzieję, że pomimo tego i tak będzie nas dalej kochał i, i że nas wybierze, chociaż kto wie, kto wie, być może Nadia będzie tutaj zainteresowana ponownym wznieceniem tego płomienia miłości pomiędzy nią a, a Glennem. No, nie wiadomo, nie wiadomo. O nie, Glenn spanikował! O my god, serio? A może stwierdził, że to nie jest dobry pomysł, żeby jeszcze mówić Idzie. Nie no, ale ja mówię, że to jest dobry pomysł. Dlaczego, dlaczego wybierasz inaczej niż ja? <laughs> Chyba że rzeczywiście właśnie spanikował, stwierdził, że nie, że on nie da rady, że on się nie spodziewał tego, że jakby czemu ona mu o tym nie powiedziała? No w sumie on totalnie się nie spodziewał, że taką bombę na niego zrzuci Nadia. On dostał po prostu od niej telefon, że hejka, wpadniesz do mnie na kawę, yy, mam ci coś do powiedzenia, pogadamy sobie, nadrobimy. I on sobie myśli, a dobra, fajnie, fajnie, może się dowiem w końcu, o co tam yy, chodziło. A tutaj, proszę, no, <laughs> masz córkę, która jest nastolatką. <laughs> No, przyznaję, miał prawo być dosyć przytłoczony tą wiadomością, więc myślę, że tutaj y, możemy przymknąć oko na jego zachowanie. Oho, Ida wróciła. Jest poniżej przeciętnej? Jak to? To jaką ty masz w ogóle ocenę? Mi się wydawało, że ona ma? No jest szóstkowa, no to co jej tak źle poszło? Chodź tutaj, moja droga, chodź na górę.
Weź sobie prysznic, a ty, Nadia, może byś tutaj... Jeju, co ty tutaj robisz? Aha, bo ty tutaj naprawiałaś tą zmywarkę, to nieważne. Dobra, skorzystaj sobie z toalety, a później... Nie, czekajcie, to tutaj jest. Później sobie spróbujemy... Aha, bo my do tego potrzebujemy jeszcze krzesła. Okej, dobra, sorry, to nie wiedziałam. E, to sobie tutaj coś wytworzymy. Dobra, wytwórz nowy obiekt ceramiczny. Wazon okrągły. Okej, dobra, możemy spróbować zrobić wazon okrągły. W ogóle nie wiem, czy my potrzebujemy od razu tą taką do wypiekania? Ej, chyba że pójdziemy na lekcję ceramiki. Chyba, chyba powinny być w mieście jakieś takie rzeczy, nie? Chyba jest coś takiego. Aha, właśnie i my jeszcze mieliśmy sprawdzić, kto jest naszymi sąsiadami, żeby wszcząć dramę. <laughs> Dobra, to czekajcie, wejdźmy w zarządzanie światami. Aha, tutaj są jacyś ci Loden i oni mają chyba tą nastolatkę. Dobra, to my się tam do nich wybierzemy i, i, będziemy, i będziemy się kłócić. Będziemy robić dramę. <laughs> Dobra, i kto tutaj jest? Tu jest jakieś małe dziecko. To nie będziemy wyzywać dziecka. Aż tak źli nie jesteśmy. E, na górze... Ej, w ogóle jaki tu jest ładny ten domek. Fajnie to tutaj wszystko wygląda. Tutaj jest, to jest ta nastolatka. Nie, to jest dorosła. Ta jest seniorka. To nie. Czy na samej górze w takim razie znajdziemy kogoś? Nie ma tej nastolatki. Czy ja jestem ślepa? No pokój tutaj ma zrobiony. Chyba że jej serio po prostu nie ma. Weź tutaj podejdź. Może przyjdzie zaraz. Tutaj kto jest? Nie, to nie jest, to nie jest ona. Ej, no co to mi tutaj ma być? No dobra, no to będziemy się kłócić z tą babą. <laughs> Rozkręcamy tutaj atmosferę. Pchnij ją. <laughs> Ojeju. Od razu rękoczyny. Kpij ze stroju. O, obraź mówiąc o ogródku. Co, co to znaczy? Jak ty chcesz ją obrażać mówiąc o ogródku? <laughs> Co, że ma brzydki ogródek, czy co? <laughs> Dawaj, Ida, drwij z niej. Teraz jej jeszcze chluśniemy napojem. O, dawaj, będziemy się bić. Ja już jestem gotowa. Czy my możemy w ogóle się bić z nią, jak jest dorosła? Więcej opcji. Pchnij, podły prezent. Sugeruj, że matka jest lamą. <gasps> Okej. Wydaje mi się, że możemy nie mieć możliwości y, bicia się z nią z racji tego, że ona jest dorosłą, ale nie jestem pewna. <gasps> Możemy ją uznać za wroga już. Dobra, to uznawaj ją. Nie, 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 gdzie ty tam idziesz? Idź tutaj do niej i ją uznaj za wroga. Ej, kurde, szkoda, że nie możemy się bić. To wracamy do domu w takim razie. Nie ma co tutaj dłużej siedzieć. Nie powiem, jestem dosyć mocno zawiedziona tym, że... W ogóle, dlaczego nastolatki nie mogą się bić z dorosłymi? Jaki to ma sens? Dlaczego? Dobra, Ida, weź sobie tutaj, e, weź sobie... Jak nie odpowiadają preferencje? Co? Przecież ty nie jesteś... Że...
O co chodzi? Przecież ty nie jesteś wegetarianką. <gasps> Nie mamy nic do jedzenia! Ojeju, no dobra, to weź może podaj jakąś kolację. Eee, weź tutaj, o, makaron z serem zrób. Matka się zafiksowała na garncarstwie i nie ma czasu gotować. <laughs> Ej, ale w ogóle mam sześćset simoleonów. Musimy jutro koniecznie otworzyć tą naszą firmę i zacząć coś zarabiać więcej. Dobra, ja myślę, że to jest ten moment. To jest, to jest ta pora. Chodź tutaj, moja droga. Ida ci się przyzna do wszystkiego. Ej, no nie... <laughs> Wiem, że jesteś zmęczona, ale nigdzie mi tam nie idź. Idź tutaj, popraw jej humor może najpierw. Tak na rozluźnienie. E, wyjaśnij nieporozumienie. O. E, weź jej tutaj, entuzjazmuj się tatuowaniem. O właśnie, powiedz, że to jest coś, co ci się podoba, że to jest coś, co po prostu chciałabyś robić. Podziel się pomysłami właśnie na temat tego twojego studia tatuażu, no i przy, przede wszystkim pokaż jej swój tatuaż. No i tak jak podejrzewałam, Nadia tutaj nie jest ani trochę zła na Idę. Weź ją tutaj, o, niech ją obejmie czule, E, daj jej tutaj jakąś radę, komplementy, pochwal ją, o właśnie, e, o, o proszę, jeszcze mają dynamikę wspierającą, no idealnie się po prostu złożyło. Poproś o zainwestowanie w marzenia, właśnie, niech inwestuje, tak. E, daj jej tutaj jeszcze, e, tu były komplementy, pochwal za dobre oceny, no właśnie, co jeszcze tutaj możemy jej dać? Czułość, em, nie, głębokie zamyślenie, o, ożywiona rozmowa. Co? Ej, co się stało? Ej, ja nie sądziłam, że... Skąd ona wzięła tą kasę? Ja, ja... Co się stało? <laughs> Skąd ona, skąd ona wytrzasnęła dwa tysiące simoleonów? Ja nie wiedziałam, że to tak działa. Ej, ja myślałam, że to będzie takie, wiecie, motywujące dla niej, żeby ona <laughs> zainwestowała w siebie. Ojeju, ej, namówiliśmy właśnie, żeby nam córka dała dwa tysiące simoleonów. <laughs> Ale skąd ona miała tą kasę, ja się pytam. Nie wiem, nie, nie, <laughs> nie wiem, dziwna sprawa. <laughs> No ale dobra. Ej, ja się właśnie zorientowałam, że zapomniałam sobie o tym nigiri z rozdymki totalnie. I ominęliśmy teraz tą środę. A chyba właśnie w środę się rozkładały te, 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 te takie... Yy, te budki z japońskimi rzeczami. No nic, to dobra, to może po prostu pójdziemy do jakiegoś zwykłego parku i tam po prostu sami zapłacimy za tą budkę i wynajmiemy kogoś, żeby ją obsługiwał. Dobra, Nadia, ty też wstawaj już. Weź sobie resztki, potem się wysiusiaj i korzystaj, yy, korzystaj sobie, weź sobie prysznic. Dobra, to co? To może w takim razie yy, chodźmy do E, najpierw do San Myshuno, a później, jak rzeczywiście nie będzie tamtej budki, no to pójdziemy do jakiejś, nie wiem, do Wierzbowej Zatoczki na przykład i, i tam postawimy tą budkę sami. Dobra, jesteśmy i... <gasps> Nie wierzę, to jest chyba to? Nie, kurde, nie, to chyba nie jest to. Dobra, czekajcie. Wydaje mi się, że to nie będzie to. Tak na dziewięćdziesiąt pięć procent jestem przekonana, że to nie to. Ktoś tu w ogóle przyjdzie, to... O dobra, idzie babeczka to obsługiwać. Bo to powinno być chyba tutaj takie jakby sushi na tym, a nie takie, taka zupka. Dobra, weź tutaj e, zamów jedzenie. <gasps> Jest nigiri z rozdymki. O my god, to jest to. Dobra, czyli musimy się tego nauczyć. E, Jeffrey Landgraf, on, serio on wygrał, tak jakby mało miał kasy. <laughs> Dobra, to jak ona już sobie zjadła, to chodźcie, wracamy do domu, e, otworzymy ten nasz e, biznes, zarobimy trochę kasy. E, ojejku, dobrze by było też wysłać tą Vanessę na jakieś szkolenie czy coś takiego, bo jej to tak średnio idzie <laughs> za tym barem. Ale zobaczymy w ogóle, w jaki sposób to działa. E, dajmy tutaj, otwórzmy. O, jest, zarządzaj pracownikami. Możemy zarządzać wynagrodzeniem, zwolnić. Hmm. Zatrudnienie pracowników, rozumiem, dobra, ale ja nie chcę zatrudnić pracowników, chciałabym im dać jej jakieś szkolenie. Eee, o, jest tutaj, pojawiła się. Chodź tutaj, e, czy mogę jej jak mała firma zwolnij? Nie, zarządzaj pensjami, skrytykuj pracę, e, zarządzaj pensjami, przyznaj premię. Nie wiem, dam jej może sto simoleonów? Może to ją jakoś zachęci? <laughs> Ej, no jak mamy zrobić tutaj jakieś szkolenie czy coś takiego? Czy możemy to w ogóle to zro- czy możemy to w ogóle zrobić? Pochwal pracę jeszcze, o. I pójdziesz tam zajmować się tym, tym barkiem? A my zrobimy może jakieś gofry? O, z szafranem. czterysta sześćdziesiąt sześć simoleonów! <gasps> Za tą watę cukrową tyle dostaliśmy. Ej, opłaca się być w biznesie cukierniczym. Opłaca się. No, <laughs> trzeba przyznać. Weź tutaj może o, um, pochwal jej strój, żebyśmy się tak z nią zaprzyjaźnili bardziej, opowiedz jej historię, chociaż może nie powinniśmy ją aż tak zagadywać, jak ona tutaj pracuje. E, dobra, to nie, to, to zostaw ją w spokoju. Weź tutaj, o, powitaj tych tutaj gości w naszej firmie, mała firma, zatrudnij, nie, zaproś klienta, nie, nie. <gasps> To jest uciążliwy klient. Poproś o zaprzestanie niemiłego zachowania. Może to zadziała. Dobra, Ida wróciła ze szkoły, więc ja myślę, że to będzie dobry pomysł, żeby jeszcze raz zadzwonić do Glena i zaprosić go tutaj do nas. Tylko może najpierw troszkę ogarniemy tą kawiarnię, powyrzucamy jakieś te rzeczy. Czy to się już zrobiło? E, tak, to weź zbierz te gofry tutaj. Co tu jest? Pieniądze za friko? Co? Co, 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 co? O co chodzi? <gasps> Co? O co chodzi? To nie tak miało być. Nadia uznała te słowa za pochwałę, podczas gdy w rzeczywistości były one zawoalowaną obelgą. Nadia nie planuje w najbliższym czasie żadnej premii dla pracowników. Co? O co chodzi? Ej, co się stało? Ej, nie, nie wiem, nie mam pojęcia, co się właśnie wydarzyło. Dobra, weź tutaj, y, zadzwoń do, do Glena. Okej, zaraz tutaj będzie. Chodź tutaj, Ida na dół, zejdź sobie, usiądź. Ona pewnie ma takie, dlaczego mamo zachowujesz się tak dziwnie? O co ci chodzi? A ty weź tutaj, y, wyjaśnij nieporozumienie. Nie, w ogóle co ty tam robisz? Weź go zaproś do środka. Oho! Schodzi. Schodzi Ida. Przywitaj się z nim. Pewnie ma takie, cześć, jestem y, Ida, o co tutaj chodzi? Y, dlaczego mamo chcesz, żebym gadała z tym gościem jakimś dorosłym, obcym? Dobra, czas im powiedzieć, ożywiona rozmowa. Tutaj y, sprawdź, jak się ma Ida właśnie, o, zapytaj się jej, jak się z tym czuje. Ojejku, nie wiem nawet, co ja jej mam dać, żeby ona z nim gadała. Zapytaj o ulubiony kolor, może powinna go jakoś tak więcej, poznać go jakoś bardziej, porozmawiać z nim o tatuowaniu, yy, zażądaj niezależności. Ojejku, nie, może nie. <laughs> Weź tutaj jakoś tak, nie wiem, coś, coś miłego mu powiedz. Zapytaj, jak minął dzień, poznaj go lepiej, rozmawiaj o zainteresowaniach, o właśnie. Dobra, i ty, Nadia, weź ich może tutaj zostań, niech oni sobie pogadają na spokojnie, ty zbierz te gofry, e, poda się tutaj następne, żeby, żeby je sprzedać i tutaj trzeba też posprzątać. No ale dobra, trochę dużo się dzisiaj wydarzyło, więc ja myślę, że to będzie dobry moment na to, żeby troszeczkę zwolnić i zakończyć ten odcinek w tym miejscu. Zobaczymy, co przyniesie następny. Jeżeli Wam się spodobało, no to koniecznie dajcie łapkę w górę i subskrypcję, żeby nie przegapić kolejnych odcinków z tej serii lub z innych, które mam na kanale i na które Cię serdecznie zapraszam. Jeżeli macie jakieś e, pomysły co do tego, co możemy umieścić jeszcze na tym naszym kole, no to śmiało dawajcie znać w komentarzach, definitywnie je dodam. E, przyszły odcinek już będzie normalnie w piątek, e, to znaczy nie ten piątek, tylko w przyszły piątek. Także no, zakręcimy sobie jeszcze raz i kto wie, co dalej się potoczy. No, ale e, ja Ci jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że dobrze się bawiliście i widzimy się już niebawem. Cześć!